I co to się pije? Bebeluchę jakąś, czy to dobre?
Dobra, tu Kawa i Manga, Peter.
I Kruku.
I dzisiaj witamy was w odcinku takim, którego chyba żaden z nas się nie spodziewał.
No, nie spodziewałem się, że kiedykolwiek w ogóle
Jak to nie? The best of na sto czterdzieści dwa subskrybentów. Robimy opening, tutaj paczki z AliExpress za sto złotych. Podobno ma być tutaj przeklęty łańcuch, więc zobaczymy, <laughs> co nam się uda zdobyć na Halloween w tym roku. A tak naprawdę byliśmy oczywiście na Iconie, o tym już pewnie wiecie. Po raz kolejny nie wiemy, który odcinek będzie wyemitowany kiedy, więc zobaczymy, czy będzie przed odcinkiem podsumowującym, po odcinku podsumowującym, czy podsumowujący nagramy. No nie wiem, choć się domyślam.
nic wam nie obiecujemy, sami nie wiemy jeszcze, czy będzie, ile będzie odcinków z tego, mamy pomysł na taki, na taki, na taki, no wyjdzie, ale to nam wpadło w sumie yy, przez to, że raz mieliśmy budżet, <laughs> a dwa Mateusz mówi, słuchaj ty, a może byśmy kupili dużą paczkę i zrobili jakiś unboxing.
Tak.
Ja mówię, kiedy można?
Dobre.
Dobre.
A tym bardziej, że no wiemy jak jest. Każdy z nas już kiedyś fanboxy z internetu brał. Jeden się zastanawia, drugi myśli. Więc pokażemy wam mniej więcej. Oczywiście jest to tylko poglądowa sytuacja. Później może nawet wrzucimy wam, bo mamy jeszcze część rozpakowaną. Większość już tutaj widzicie za nami.
Jest dużo jedzenia, które zostało już skonsumowane.
Więc no wiecie, jest jak jest, ale no fanboxy jako same w sobie ja jeszcze nigdy się nie naciąłem. W sensie zawsze jestem do przodu jakieś kilkadziesiąt złotych, więc jak najbardziej plus.
Hmm.
I tutaj na Iconie też pobraliśmy sobie kilkanaście, jeżeli chyba byśmy wzięli całą trójkę pod uwagę.
Jeżeli byśmy tak wzięli mnie, ciebie i Damiana, no to kilkanaście? Ty miałeś trzy, cztery, pięć?
Chyba wyszłoby kilkanaście, tak. Ja sam miałem też z pięć.
No.
Damiano to samo, ty to samo. No to w okolicach tam czternastu piętnastu się kręciliśmy. Część oczywiście już była otwarta w ten sam wieczór, no bo jesteśmy dziećmi, kurwa, i nie mogliśmy <laughs> wytrzymać, aż wrócimy do domu.
No dobrze.
Więc no jest jak jest, jelenie jest the best. I dobra, może bez dłuższego przewijania pokażemy wam po prostu, co znajdziemy w takim y, boksie. Jeszcze nie rozpakowywanym, sto procent noska, nie no serio nie rozpakowywany. Bo Piotrek zostawił to u nas w studiu i później, no weź nie otwieraj beze mnie.
No, no pewnie spokojnie, nie otworzę, a potem ewentualnie yy, skleję taśmą, w sumie co za różnica, nie?
<laughs> Taką, nie da się takiej taśmy gdzie indziej dostać, to jest professional.
A to jest taka profesjonalna fanboxowa taśma, także całe szczęście, Wojciech Mann, także całe szczęście byłbym w stanie zauważyć, że zostało otwarte.
Tak, tak, Wojciech Mann, wiesz.
No ale
Tak, więc to jest taśma profesjonalna.
Chciałby pan taśmę, przepraszam za wyrażenie, zawodową, czy z
Oczywiście.
mamy taki typowy nóż do papieru przy sobie.
Tak, uwaga. Tutaj mamy swój składzik. A krzyk szóstka wyszedł a propos.
A propos.
<laughs> To jest profesjonalny nóż do fanboxów. czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
On, <laughs> on służy tylko do otwierania fanboxów, do niczego więcej.
Jeżeli zadzwonicie do ostatniej... <laughs> Tak jest, tak jest. I z telezakupów Mango go dostałem. Niesamowita promocja. Pan jeszcze garnki sprzedawał, <laughs> więc wyszedłem na plus.
I opiekacz.
I opiekacze różnej maści.
Jak się zadzwoniło od razu, to się dostawało jeszcze węgiel.
Kurwa, zawsze się śmiałem z tych ludzi, co nie, nie umiem otworzyć, ale ciężko jest, jak masz kurwa dziesięć kabli koło siebie.
A spróbuj może tak.
Nie, nie chcę naciąć, bo nie wiem, co tam jest w środku. Zaraz to rozjemy. Dobra, trzymaj, bo się... Już, już.
Nóż się przydał.
I... Oho, ho, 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 ho.
O, jest to, co, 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 my, to, co myśleliśmy i to, co ja prawdopodobnie <laughs> będę musiał wziąć.
Chyba...
Nic się nie stało.
Reklama. No to mój telefon, więc wiecie, Piotrek zawsze tak podchodzi. Nic się nie stało.
To jest tylko telefon.
Why you have to be mad? It's only a cell phone.
No chyba nie chce się utrzymać. Przeciążę go na lewą stronę.
Słabo zapakowany.
To, co, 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 my, to, co myśleliśmy i to, co ja prawdopodobnie <laughs> będę musiał wziąć.
Chyba...
Nic się nie stało.
Reklama.
Słabo zapakowany.
Dobra, to część tu, część tu. Będziemy podawać. Piotruś będzie wam prezentował, jak pani z tego, co oglądaliśmy na wyjeździe? Koło Fortuny.
Koło fortuny, tak.
O, dobra, dobra, idę, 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 naucz mnie, chodź.
Tak.
Pierwsza rzecz, proszę Piotrze, zaprezentuj.
Proszę bardzo, mamy coś, co prawdopodobnie będę musiał wziąć ja, czyli poduszka. My Dress Up Darling. Znaczy w sumie nie jest tragiczna, w sensie nie jest roznegliżowana, w sensie, także, <laughs> więc jest tyle dobrze.
Nie znegli... Tak, nie, nie ma negliżu.
Nie ma negliżu, ale no przede wszystkim już patrząc po samej poduszce, no to już gdzieś tam ta wartość na pewno jest spora. Poduszka jest całkiem spoko.
To do góry nogami nie pokazuj.
Yy, postaram się. Proszę bardzo. Także no, ta paczka, którą my kupiliśmy, akurat kosztowała w nieco ponad sto złotych, chyba sto trzydzieści złotych.
Chyba tak.
Więc no, zawsze możecie być pewni, że będzie, zresztą piszą tak chyba na fanboxach, te minimum trzydzieści procent kwoty więcej do nawet do stu, także w zależności co tam będzie w środku.
No coś w ten deseń. Mhm.
No w tym wypadku no nie, nie było nigdzie do kupienia, więc my mamy taką poduchę.
A tym bardziej, że takiej poduchy nie widziałem na konwencie, więc
Ja się ucieszyłem z fanboxu, o którym zaraz później powiem, to odłożę na bok. Z fanboxu, który yy, mi się trafił, to był Storadory.
zaraz później.
Nie wiem, czy na bliższej kamerze będzie coś widać.
Jeju.
Odpuścimy sobie tę kamerę.
<laughs>
<laughs> Odpuścimy sobie tę kamerę. Ewentualnie będę z Henda ją nagrywał.
O kurwa. Jaki profesor. Dobra. Rzecz numer dwa. Kei-chan.
Później po prostu ją ponagrywam, potem osobno.
Tak jest. Proszę prezentuj.
Proszę bardzo. To, co między innymi ucieszyło nas w fanboxach ostatnich z naszych serii, to większe wersje tego, ale no, no widzicie zresztą jaka Marin, później macie tutaj zbliżenie na, na to, więc widzicie, jak to wygląda.
A. Tak, tak.
No całkiem spoko, kto lubi takie zawieszki, no to jest tego od groma fajne, bo to z tyłu jest białe, odkleja się taką tasiemkę, no i wygląda całkiem fajnie, można sobie powiesić. Jest całkiem <laughs> fajne, eleganckie.
Bardzo fajne, bardzo fajne.
Eleganckie.
Bardzo fajnie się nosi, bardzo fajnie
Jest całkiem fajnej jakości to zrobione, więc nie powinno pęknąć.
i fajnie wygląda.
Gorzej są te często zaczepy takie metalowe, które tutaj mamy, więc warto sobie jakieś swoje własne ogarnąć, bo jak są w zestawach, to one szybko się łamią, ale sam ten plastik to wyłamują właśnie.
Znaczy same się łamią, nie łamią, to wyłamują.
No,
Tu wybił dno.
Tu wybił dno.
także tu trzeba uważać, bo no, więc tu trzeba z tym uważać, żeby to się nie rozwaliło, ale sam plastik jest dosyć solidny.
Tak z Iną się stało. Postcards.
Postcards. No tego to już mamy chyba od groma.
I ciut, ciut.
To macie, no zaraz będziecie mieli zbliżenie na te wszystkie rzeczy. No z tym też może być, to zostanie u ciebie, będzie na odcinku.
Nie, nie, weź już sobie do domu.
Ja to u ciebie zostanie, słuchaj, może wiesz. Yy, bo zobaczycie zresztą dlaczego.
<laughs> Piotr znowu przyjechał z walizkami, <laughs> a my nigdzie nie jedziemy.
Więc nie będzie...
<laughs> Także ja teraz się obawiam.
Ja po prostu mam walizki, bo ja już nigdy więcej nie, nie będę miał domu.
Smutny. E, tam.
Będę spał w biurze.
O, proszę bardzo.
To jest chyba nawet kadr z, z anime. W sensie, nie?
Nie, to jest... Y, y, nie plakat promocyjny, tylko plakat anime. Po prostu jak wchodzisz na Crunchyrolla, jest tutaj to.
A, no, no, no. Macie plakat anime, macie plakat na żywo.
Plakat anime na żywo.
Plakat anime na żywo.
O, to chyba będzie dla ciebie, bo ja już coś takiego mam.
No bo nie. No ja, no ja tego akurat nie mam, macie zaraz zbliżenie. No właśnie, zawieszek też jest bardzo dużo. No, najczęściej co w fanboxach trzeba się spodziewać, no bo tego jest na pewno sporo.
Mam z tyłu.
Są to powtarzalne rzeczy na pewno, czyli typu kubki, zawieszki, właśnie takie breloczki powiedzmy, jak to się nazywa, takie tam ten plastik.
No to keychainu, coś tam, coś tam.
Dość coś w tym stylu. Więc tego jest, no najczęściej to się pojawia, no ale no jakby gadżety anime, no ciężko mi wyobrazić sobie coś innego, tym bardziej, że no jak ktoś lubi sobie zaczepiać takie do plecaków czy do torebek, no to tego można nałapać.
Albo sobie układaję po prostu w kolejności.
Albo sobie układa tak jak, jak Mateusz, zresztą może też pokażę później.
Zgadnij teraz, Piotrze, co to jest.
Sobie patrząc.
Telefon. PlayStation pięć?
<laughs> Playbox!
Playbox.
No tak po dźwięku.
Dobra, już kurwa przestań.
Ciężko, dobra. To jest oczywiście kubek, no bo co innego to mogło być.
Ale też...
Ale ten zostaje u ciebie na pewno. Chociaż w sumie, nie no, zostaje u ciebie. Ale to są wszystkie miny Marin, które były...
Nie wszystkie. Cześć, cześć, szanujmy się. Te anime jest bogate w miny akurat.
Dobra, część, no szanujmy się. Jest zawalony Marin, więc jak ktoś lubi Marin, to ten kubek by się idealnie do niego nadawał, bo piłby z, pił, piłby z Marin, ale w dużej ilości.
Z malin, tak jest, to moje ulubione napoje.
Z Malin. Fajny kartonik zostaje potem, można sobie na jakiś...
Fajny karton! I coś, co, co każdy sobie już z nas kupił.
Najlepsza, najlepsza rzecz fanboxa. Czyli po... O, podkładka.
O! O! Tak właśnie wyglądają święta u Piotra.
O, podkładka pod myszkę.
O!
Wow.
Marin Kitagawa.
To nawet fajne.
A, bo to nie z animu.
Nie, to jest... Wow. To jest...
Wow! Będziesz miał zooma na twarzy w tym momencie. Wow!
Wow!
<laughs>
Będzie zoom, proszę bardzo. To mogę tu pokazać na tej kamerze.
Mogę?
Przynajmniej nie widać.
<laughs> Trochę widać, nie widać, prawie widać, nie widać.
Proszę bardzo, nie, ale to jest spoko.
Robi wrażenie, co?
No i wsio.
To mi się podoba.
A, i to jest ten zaczep metalowy, który no, powoduje łamanie tamtego plastiku.
Będzie kurwa łamany.
No generalnie no fanboxy wyglądają raczej dosyć podobnie. Yy.
Ale nic nie równa się z tą radością otwierania ich, więc...
Właśnie o to chodzi. Tym bardziej, że no po co kupujemy fanboxy z ulubionych anime czy po, z postaciami ulubionymi, ze względu na to, że to są nasze ulubione postacie anime i cieszymy się, że cokolwiek tam w nich jest, co nam się podoba w ogóle bardzo.
Sprytne. Tak jest.
Więc no w tym wypadku wybraliśmy chyba wspólnie. My zastanowiliśmy się nad Dragon Ballem, ale
No, ale wiecie, jakie mam podejście do supera, a wiemy, co jest teraz na trendzie i...
no i raczej trzeba by się spodziewać gadżetów Supera, a my tak...
A jak ja zobaczę Vegetę w niebieskich włosach, to, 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 to mnie trzęsie, na mnie trzęsie po prostu, ja się,
Uspokój się, bo zobaczysz, do, dostaniesz pierdol.
się trzęsę.
A zresztą, jak chyba kupowałem, to za chwilkę pokażemy. Jest tutaj, jest znak, może go nawet widać tutaj.
Chyba go widać nawet naszego przyjaciela troszkę.
Bałem się, że nie będzie...
Ja pierdolę, ja go jebnę zaraz.
Rozwalę go zaraz. Bałem się, że nie będzie solidnie zrobiony, ale jest zrobiony całkiem fajnie, tym bardziej, że ma dużo detali na sobie i jest ciężki.
Hmm.
Nie jest to kurczę, taki tani plastik. Nawet nie wiem, z czego on jest zrobiony.
Jest to droższy plastik.
Jest to droższy plastik, no ale jest ciężki na pewno, nie?
No.
I jak zobaczycie jakieś zbliżenie, to będziecie widzieć, że jest dużo jakichś elementów na yy, w, w, wgniotek na ubraniu, jakieś gdzieś chyba żyły gdzie indziej się przebijają, także naprawdę jest całkiem niezłej jakości, a nie był chyba jakiś mega drogi.
I dwie paki, dwie i pół chyba.
No, także no jak za taką figurkę myślę, że przynajmniej cena jest warta na pewno. Jeżeli chodzi o...
Pokaż, co tam przyniosłeś. Pokaż, Piotrze, co przyniosłeś do studia.
A właśnie. Generalnie mam dwa fanboxy, z tym, że w jednym fanboxie mam słodycze, które mi jeszcze zostały.
Mhm.
I drugi fanbox, w którym mam wszystkie rzeczy. Jeden fanbox to jest Horimiya. No to jest zarąbista manga, jak ktoś nie czytał, to polecam. No i anime zresztą.
Anime też już jest, jak coś.
To dostaliśmy w gratisie.
Tak jest.
Na razie dam na dół, żeby nie przeszkadzać, bo ja znając życie wszystko rozwalę. Dziękuję. Mamy tak. To chyba ty i ja mamy.
Yy, nie, to Damianowi ten.
Do Damiano ma.
No.
No to dostaliśmy w gratisie za kupowanie kilku dziesięć, dobra, przesadziłem, kilkunastu fanboxów w tym samym stoisku, więc po prostu za kupno fanboxa od iluś tam sztuk dostawaliśmy.
Fanboxów. Mhm. Ale to jest bardzo miłe. Bardzo się cieszymy. I tak byśmy kupili, więc to jest po prostu bonus.
Tak, bardzo fajna sprawa. A zresztą, wiesz, mieliśmy i kupione plakaty, a mamy o jeden więcej, więc jakby to z najlepszego anime na świecie, <laughs> najlepszego romansu na świecie.
Tak, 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 tak. Tu jest jakiś taki
No, prawdopodobnie, bo nie zdążyłem na to zwrócić uwagi, prawdopodobnie już mam taki plakat, bo kupiłem go na ostatnim konwencie.
top pięć jest, top pięć jest. Nice.
A tu go miałem w fanboxie.
Sprytnie.
O, i to z Horimi. Bardzo się cieszę, że w sumie...
A tego nie widziałem w sumie.
No.
Spoko.
I to jest chyba wersja anime właśnie.
Tylko szkoda, że no, zawsze jak czytałem mangę, to myślałem, że ona jest blondynką.
Że ona jest blondynką.
No.
No bo jest tak rysowana, ma te białe włosy. No jak najczęściej tak na, na biało rysują, no to najczęściej to są blondynki. No ale już jest jak jest. Oczywiście tak.
Jeleń jest. O.
Niektóre są spoko, to też pozobaczycie na zoomie. Niektóre troszkę mniej, których ewentualnie...
No jak jest Toradora, to wiadomo.
Mam w ogóle dwie takie same, więc mogę ci jedną zostawić, jak chcesz.
O.
Kolejna Horimiya i jeszcze jedna Toradora, najlepsze anime na świecie. Zaraz będziecie mieli zoomy na to wszystko.
I to jest w ogóle kubek, który jest spoko, z tym, że no widać, że on jest jak, yy, no takie kubki najczęściej wyglądają tak, że po prostu jest wrzucone na fota i, i tyle.
No.
No ale jest kubek Soromija, ale najważniejszy i najfajniejszy chyba jest, to jest ten Storadory. Bo Storadory wygląda całkiem spoko, bo ona wygląda, jakby nie miała tła i jest fajnej jakości, naprawdę.
Mhm.
Więc to ten kubek wygląda spoko.
No, spoko wygląda.
Yy, wszystkie zawieszki i tak dalej, to najwyżej jakąś wam przebitką pokażemy, no bo nie będziemy każdego po kolei.
Albo wejdźcie na Instagrama.
Albo wejdźcie na Instagrama.
Tam mamy zapisaną całą naszą relację z Tsuru i można sobie odpalać, przełączać, są też zdjęcia, więc będziecie mieli praktycznie wszystko, co nasza trójka sobie, że tak powiem, w te dwa dni tam uzbierała.
Mhm. Co my jeszcze z takich ciekawszych rzeczy tutaj mamy? Aha, słodycze. No słodycze, mówię, połowy nie ma, bo yy, jakiś KitKat, który znalazłem, to jest jakiś miętowy chyba.
No, goście byli, trzeba było obdzielić.
Jeszcze nie otwierany. To jest akurat rzecz, która nie była otwierana, więc może otworzę tutaj.
Kurwa, miętowy, to jest zielona herbata.
Zielona herbata?
Tak.
A to może. I tu mamy takie ciasteczka Pokemonów. Yy, no generalnie smakują kruche ciastka czekoladowe, więc w sumie
Dinowi zabrałem wczoraj jednego z Pikachu.
no jest spoko, smaku jak ciastko po prostu kruche czekoladowe. Yy, to, co najlepsze jest, to zresztą też to masz, to te buteleczki, nie?
Mhm.
Jeszcze nie otwierałem.
Tak, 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 tak.
Tam są takie magiczne kulki, które...
Magiczna. Flet.
Ty już masz chyba ze trzy. W ogóle z jakim, jakim to jest smaku w ogóle? Co to jest?
Zależy, który wziąłeś.
A to jest jakiś, to jest napój gazowany? To jest napój sodowy, no.
Tak.
Więc to jest jakiś napój gazowany, nie wiem jaki mam smak, bo jest wszystko po japońsku. A Mateusz akurat nie było w, w okolicy, no Mateusz zna się już na, na znakach, on już umie język japoński, więc on mi powiedział. Ale jak kupowałem, to byłem sam niestety.
To jest smak oryginalny. Po prostu ich. Bardzo podobny. Dla mnie to jest taki bardzo delikatny Sprite. Jakby europejski, nie?
Mówiłem.
Bo piłem taki.
Wystarczyło, żebym tego...
Raz.
<laughs> Piłem raz. <laughs> Co czego to nawiązanie K M W T W.
Światowy człowiek.
No jest oczywiście Poki, ale Poki to chyba no, no, w, w Polsce można dostać, więc w Biedronce albo w jakimkolwiek sklepie, więc no mówię, no ze słodyczami jest tak, że no, no nie będziemy każdego też pokazywać, jak kiedyś może zobaczymy, jak, jak będziecie chcieli, to może będziemy zamawiać jakieś słodycze albo fanboxy ze słodyczami i będziemy wam pokazywać, no ale
W Biedronce. Dla mnie najlepsze były mochi. Mochi, bo ja sobie wziąłem z brązowym cukrem i fasolą czerwoną.
mochi, no. No.
Wczoraj właśnie miałem gościa w postaci trzeciego smooth operatora, członka tutaj T K I M, czyli Damiana, on przyniósł owocowe. Były kurwa tak fajne, w sensie tamte były strasznie takie, wiesz, takie ciężkie, ale smaczne, a te były takie, wiesz, rześkie takie.
Mhm.
Mm, tak rozgryźć, bo jeszcze w środku jakby dżemik był, więc kurwa wpytę.
Kurwa jest wpyte.
No te, te właśnie, które tam, tam mieliśmy, te z fasolą, ja też je mam.
Mm.
Spoko, nie wiem, czy bym je jadł regularnie.
No nie, jedna strzała nie zjadłeś chyba.
Jako, wiesz, jako ciekawostkę spoko, tym bardziej, że no one były właśnie takie, ten cukier był jak taki puch, nie?
Mhm. Tak, ta, bardzo pudrowy.
Pudrowy właśnie, no.
Taki bardzo konsystencjonalny, dobry miks smaków, wiecie.
Es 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 esencjonalne, tak.
Esencjonalne, dobra kombinacja, wiecie, Magda Gessler i opinie tych ludzi, którzy przyszli na kolację.
<laughs>
Bardzo takie konsystencjonalne.
I jak chcesz brzmieć właśnie tak, że ty, że ty wiesz, co mówisz, to, to jest esenc- takie fajne, esencjonalne, smaki się fajnie łączą.
Ja wiem, co mówię. <laughs> Tak. Ale od razu i tutaj ładnie jakoś. Nie.
<laughs> Tak, od razu jakoś.
Oglądaliśmy też z pięć odcinków Magdy Gessler. Jak tam
No, bez, wyjazd bez Magdy Gessler to nie wyjazd. To o, chyba z tego się najbardziej ucieszyłeś też, nie?
Tak, Nino Mane i na nis. Mam taką ma małą, jest taka duża wersja.
Tylko duża wersja, nie?
Tylko o, od razu widzicie, to to będzie jeszcze edukacyjny odcinek. Mm, o Jezu, żeby nie rozwalić nic. Power. Proszę spojrzeć. Ja, jako że mam manualne umiejętności niskie i lubię po prostu wszystko, no jak widzieliście zresztą, szybko wszystko rozwalać siłowo, tutaj, widzisz?
A.
Sobie odrywam, odrywam, odrywam i zauważyłem, że mi się przykleiło do tego papieru. I urwałem razem z papierem, nie? Ale dalej nie traci tutaj na jakości, jak najbardziej power z Chainsaw Mana jest.
Także lekcja dla was jest taka, jak próbujecie odpakować rzeczy albo je do, do stanu użytku przystosować, to delikatnie, ostrożnie, bo szkoda.
Ostrożnie, ostrożnie. Nie no, tutaj nie będziemy wam pokazywać, bo tego jest tu za dużo troszkę już.
Tym bardziej, no tak jak mówił Mateusz, no jakby przejazd macie na Instagramie, wszystkie rzeczy, które tak naprawdę mieliśmy, macie zdjęcia, relacje, chyba nawet jakieś przejazdy, nie, no.
Mhm. No, jest całość.
Także no macie wszystko, więc tam sobie na szczegółowo możecie zobaczyć. No bardziej chcieliśmy otworzyć wam tego fanboxa dzisiaj, żeby wam pokazać, co jest, co jest w środku.
I pokazać, że warto. W sensie, okej, jakbyście chcieli każdy z tych produktów kupić osobno, no to około sto osiemdziesiąt złotych byście się zamknęli. No jest to zawsze, że tak powiem, loteria, bo ja też już mam z dwie iny, dwie czegoś tam innego, okej, jest, jest takie ryzyko, no ale dobrego nigdy za wiele, więc <laughs> tutaj też nie, nie, nie ma co siać paniki, tym bardziej, że można się wymieniać, pamiętacie czasy karteczek, ktoś jeszcze K M W T W?
No właśnie.
Jest powtóreczka, można się wymienić i tutaj raczej presji żadnej nie będzie.
Tym bardziej, że no za pięćdziesiąt złotych no w takiej cenie tylu gadżetów nie dostaniecie, a nawet jeżeli coś się powtórzy, to raczej nie w takiej dużej ilości.
Nie. Mhm.
W sensie, no powtórzy się, ale
Ja fanboxów mam X, a mam z trzy powtórki, więc tym bardziej, że chyba to minę to w ogóle kupiłem tego osobno, a później dopiero kupiłem fanbox, w którym też była, więc w fanboxie była tylko raz.
no. No. Także
Dobra. Coś jeszcze chcemy wam opowiedzieć? Wszystko możecie sobie zobaczyć na Instagramie.
no. Tak zobaczyliście, no bo też to chyba najfajniejsze, co się trafiło mi w fanboxie, to podkładka.
O. Tak.
Mam ją chyba.
Storadory?
No.
Nic choromi.
To chyba najlepsze rzeczy, jakie mi się trafiły. Bo pamiętam, że szukali, szukałem z Toradory yy, podkładkę, no i nie było, bo by było takie stoisko, gdzie były podkładki pod myszkę.
Mm. Nie było. Mm.
Yy, Boże, pod myszkę.
Pod myszkę.
Yy, podkładki pod, pod kubki.
Dlatego tak dobrze w osu idzie, rozumiecie? <laughs> On na tym gra, kurwa.
<laughs> A y, pierwsze S S osiągnąłem, taka ciekawostka.
O.
No co prawda na dwóch gwiazdkach, ale jest S S, no.
Ale jest.
Kurde, jestem z siebie dumny.
A propos fanboxów.
A propos fanboxów, no ale no całe szczęście trafiłem w fanboxie y, podkładkę, także no właśnie na to też możecie liczyć. Jest szansa, że traficie to. No, no kurde, no za pięćdziesiąt złotych nie było, no.
Ale podkładki to nowy ich, że tak powiem, wyrzut. No, wcześniej nie było.
Pamiętam, że ty kupowałeś na poprzednim konwencie chyba też fanboxa i podkładek nie było pod kawę.
Mm. Ale nie, w sensie nawet nie były wystawione podkładki.
W ogóle nie było, no.
No, nie było na stoisku.
No minus jest taki, że no, bo ty kupiłeś całe szczęście, jedyna opcja, żebyś dostał jakieś gadżety z Hololive'a, to było kupienie właśnie fanboxa z Hololive. No bo mało gadżetów było, właśnie od groma Genshin Impactu, nie?
Genshin Impact.
Ale no fanboxów i wszystkiego mnóstwo, nie?
No tam były całe stoiska. Tam stoisko, jak mieliście, dajmy na to dwunastometrowe, to były poukładane, prawda, jeden na drugim i od, od podłogi po sufit. I przecież z... A, Damiana, jak Chainsaw Mana, to przecież jeszcze kolejny karton trzeba było przynieść, bo Chainsaw Man oczywiście rozniósł się tak.
No tak.
Nie, to ja kupowałem Chainsaw Man.
Ty kupowałeś i musieli ci pójść z Toradorą też, no co prawda nie wiem, czy się rozniosła, czy po prostu nie mieli, ale, ale, bo przecież jest Toradora, znaczy no magazynie mam chyba, ale dobra, ale przyjdź tak po godzinach, dobra, żeby nikt nie widział.
Tak, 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 tak. Wstydzili się wystawić po prostu. No. Kto? Do Rehadoro, kurwa, <laughs> mu przynieśli.
Ale yy, i całe szczęście, bo jak posz, poszła yy, pani ze stoiska bardzo miła, załatwić tą Toradorę odłożyła i przyszedł drugi pan, który był na stoisku i dobrze tak mnie coś chnęło, bo byliśmy wtedy na koncercie i mówię, dobra, idę do toalety i pójdę kupić tego, tego, tego fanboxa.
Hmm.
No i idę i dobrze wszedłem, bo gość już miał wystawiać tego, tą Toradorę na ten, a na sto procent zostałaby wykupiona od razu instant, jakby ktoś zobaczył z Toradorę, jak ją chce, więc dobrze, że trafiłem i dorwałem tą Toradorę i mam moją piękną podkładeczkę pod kawę.
Od razu.
No, mówię, no zobaczcie sobie na Instagramie, nie będziemy wam ten, parę rzeczy tam, poduszkę i tak dalej, przebitek wam pokażemy, ale wszystkich gadżetów, może jakieś szybkie ujęcia, ale najwięcej macie na Instagramie, bo Mateusz specjalnie to tam wrzucił, więc wbijajcie na Instagrama, tam jest tego trochę.
Tak jest.
Co co? Chyba starczy, nie?
Starczy, nie przeciągajmy odcineczka, to miał być szybki.
Yy, kolejny, kolejny odcinek, w którym jest światło.
Kolejny albo pierwszy i teraz...
Kolejny albo pierwszy. Yy,
Nie, dobra, to zrobimy kolejny, bo no.
tak, to jest, jest, <laughs> jest kolejny, bo w pierwszym zrobiliśmy wam psikusa takiego.
No.
No, chyba, bo mówimy to, my wszystko mówimy, a to się dzieje w instant, nie? Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Tym razem już nie będziecie
Widzisz mnie?
Widzisz mnie?
mówić, że nam ryjów nie widać, choć nie wiem, dlaczego chcecie je widzieć.
Jest jak jest, jeleń jest the best.
Ale no cóż, dziękujemy wam pięknie. Kawka do połowy wypita, bo krótki odcinek i słyszymy się następnym razem. Linki w opisie, wbijajcie na Instagrama, tam będą te rzeczy.
Tak jest. Papatki.
Pa, pa!
Mua!
Ta droga bywa równie interesująca, ta jazda cała.